To tu się poznaliśmy. To samo boisko.
Ale inna gra.
Hm, nie da się ukryć.
Chciałem się spotkać, bo nie zdążyłem ci podziękować. Zrobiliśmy co trzeba. Co mi przeżyje. Dobra robota.
Przestań ściemniać, powiedz jak jest. Myers cię podesłała? Chcę sprawdzić, czy przypadkiem komuś nie sypnąłem?
Gdyby Myers miała jakiekolwiek wątpliwości co do ciebie, już byś nie żył. Jesteś dla niej jednym z kontaktów w Night City. Przydatnym. A ja chciałem po prostu pogadać. Ostatni raz.
Co z Songbird? Jak się czuje?
Zmiany entropiczne w jej układzie nerwowym były nieodwracalne. Nie mogliśmy użyć matrycy. Zachowaliśmy ją dla ciebie. Ale znaleźliśmy inne sposoby. Co mi będzie żyła. Wierzę, że jeszcze wróci do służby.
Mam nadzieję, że te wasze inne metody zadziałają. Obiecaliśmy jej, że wszystko będzie dobrze.
Zapewniłem jej najlepszą opiekę. Dałem szansę, dzięki której może kiedyś naprawi swoje błędy. Więcej zrobić nie mogę.
Nie możesz? Czy może raczej nie chcesz przyznać, że od początku się okłamywałeś? Nie odpowiesz mi, prawda?
Nie, bo oczekujesz odpowiedzi, która wygodnie rozwieje wszystkie wątpliwości, a takie odpowiedzi nie istnieją. Ja nie mogę zrobić nic więcej. Nie mam teraz takiej możliwości.
Masz kłopoty?
Myers przenosi mnie do Waszyngtonu. Stamtąd pewnie wyślą mnie do Langley albo do Glinko.
Za biurko?
Na razie, na jakiś czas. Wyławianie obiecujących kandydatów.
Obiecujący kandydaci. No na ludziach się znasz, trzeba przyznać.
Znam się tylko na ich talentach. I to musi wystarczyć.
No nic, wygląda na to, że w końcu znalazłeś swoje miejsce.
Ty też poszukaj swojego, zanim będzie za późno. Tylko wiesz, nie za wszelką cenę, bo widzisz, jak to się kończy.
Mhm. To trzymaj się, Reed.
Dam znać, jak tylko dostanę sygnał, że nasi neurochirurdzy są gotowi.
Poznaliśmy się dokładnie na tym samym boisku. Hmm, więc może tym razem chcesz się pożegnać.
Zobaczymy. Pożegnania przybierają różne formy.
Wi, powiem to wprost. Zawiodłeś jako współpracownik F I A. Zawiodłeś mnie, Alex, zawiodłeś Myers, może nawet zawiodłeś siebie.
Uuu, zaczynasz z grubej rury. Reed, to nie tak.
Ale mimo to siedzimy tutaj. Patrzymy na mecz, rozmawiamy. Wiesz czemu?
No, znowu potrzebuję ci pomocy?
Nie wygłupiaj się. W bazach F I A istniejesz teraz jako wadliwy zasób. Jeśli kiedykolwiek ktoś od Myers zapuka ci do drzwi, strzelaj albo spierdalaj.
No to o co chodzi?
Miałeś rację. Chciałem ci to powiedzieć osobiście. Miałeś rację.
Musisz być bardziej precyzyjny. Miałem rację w jakiej sprawie?
Straciłem przez ciebie praktycznie wszystko.
Kurwa, Reed.
Posłuchaj mnie. Straciłem partnerów i przyjaciół. Straciłem zaufanie przełożonych. Wszystko, w co wierzyłem, z czego zbudowałem swoje życie, przestało istnieć. Bo zaufałem, że pomożesz mi uratować Somi.
Reed, ja uratowałem Somi. Przecież dobrze o tym wiesz. Byłeś wściekły z innego powodu. Może nadal jesteś. Sprawy wymknęły ci się z rąk. To nie ty podjąłeś ostateczną decyzję. I wiesz co? Na moje oko stało się bardzo dobrze.
Dlatego przyznałem ci rację. Nie mam nic do stracenia. Równie dobrze dla odmiany mogę coś zyskać. Przez ciebie. Dzięki tobie. Wciąż nie wiem, która opcja jest prawdziwsza.
A Myers? Pewnie jest wściekła.
Nawet jeśli jest wściekła, przykrywa to szerokim uśmiechem. Jest na stałych łączach z wielkimi graczami w Night City. W Dogtown się kotłuje. Hansen nie żyje. Ale już przekonała kongres, że zamieszanie pod Night City było celowe, kontrolowane i zakończyło się pełnym sukcesem. Przyznają jej drugie purpurowe serce, a ona przyjmie je ze łzami w oczach i wspomni mimochodem, że Kennedy dostał tylko jedno.
Nienawidzę polityki. A Somi? Wiesz co teraz? Urządzą jakiś pogrzeb?
Somi oficjalnie nie żyje od lat. Mogę ci wskazać jej nagrobek na cmentarzu Kalwary w Nowym Jorku. Byliśmy tam nawet raz. Alex, Somi i ja. Położyliśmy kwiaty, napiliśmy się. Ducha nie musieliśmy wywoływać. Stał obok.
Przykro mi.
No, w każdym razie Songbird, była agentka F I A, pewnie nigdy nie trafi do ziemi. Jest teraz w placówce w Groom Lake. Spróbują wydobyć z niej tyle, ile się da. Na szczęście Somi to już obojętne.
Czyli Myers tylko udawała, że zatroszczy się o Somi.
Ta, zatroszczyła się. Tyle, że po swojemu. Jak to Myers.
To co teraz będzie z tobą? Jakie plany?
Mam już wezwanie do Waszyngtonu. A potem pewnie dywanik i zesłanie za biurko. Mazanie po tablicy, wyświetlanie slajdów i opowiadanie studentom w Langley farmazonów oraz inne formy upokorzenia. Przysłali mi bilet na nocny lot do D C.
Wsiądziesz do tego samolotu?
Dobre pytanie. Powinienem?
Nie wiem, Reed. Popatrz na mnie. Czy ja ci wyglądam jak ktoś, kto nie komplikuje sobie życia na każdym kroku?
No nie wyglądasz.
No, no widzisz. Nie bądź jak ja. Albo bądź. Tylko sam zdecyduj.
Jeszcze nie wiem, co zrobię. I dobrze mi z tym. Nie pamiętałem tego uczucia, ale kurwa, bardzo za nim tęskniłem. Dzięki.
No to co? Powodzenia, Reed. Przyda ci się.
Powodzenia, Vi. Ja tu jeszcze chwilę posiedzę.